Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. W czwartek, dwudziestego szóstego stycznia w Działdowie rozegrano mecz rewanżowy w ramach rozgrywek Pucharu Europy. Działdowski Dekorglass pokonał drużynę z Wiener Neustadt, Austria, trzy do zera. Dyjas nie miał większych problemów i pokonał bez straty seta swojego rywala, którym był Chorwat Kojć. W drugiej walce Grot pokonał także Chorwata Bana, tracąc jednego seta. W trzecim pojedynku Konishi pokonał Niemca Wetzela bez straty seta. Ostatecznie Dekorglass wygrał trzy do zera, podobnie jak w pierwszym meczu w Austrii, i awansował do półfinału tych rozgrywek. Koszykówka. dwudziestego pierwszego stycznia w Działdowie rozegrano turniej koszykówki mężczyzn z okazji kolejnej rocznicy wyzwolenia miasta. Startowało sześć zespołów. Oto kolejność: Nowi Działdowo, Pierre Power, Olsztyn Ballerz, Drift plus Olsztyn i piąte, szóste miejsce Beton Nidzica i Easy Net Mława. Halowy turniej piłkarski pań. W Iłowie rozegrano halowy turniej piłki nożnej z udziałem ośmiu drużyn z trzech województw. Kolejność: Wisła Płock dwa, Górzno Nowy Świt jeden, Wisła Płock jeden, Górzno Nowy Świt dwa, Polonia Iłowo, Husarki Mochowo, Orlęta Reszel, S M S Kurzętnik. Piłka nożna. Nasze drużyny przygotowują się do rundy wiosennej rozgrywek. Rozegrano już pierwsze mecze kontrolne. Oto wyniki. Polonia Iłowo pokonała w swoim pierwszym meczu Mławiankę dwa, sześć do zera po dwóch golach Lemanka oraz po jednym Ransoma, Ciesielskiego, Rynkowskiego i zawodnika testowanego. W drugim meczu Polonia wygrała także sześć do zera z M K S-em Działdowo. Gole zdobyli Ransom dwa, Lemanek, Rosocha, Rynkowski, Górny po jednym. Wel Lidzbark przegrał z Kormoranem Zwierzewo zero do jednego. Trener Welu Patryk Wodzicki wypróbował w meczu aż dwudziestu jeden zawodników. Z tego wynika, że ma duży wybór wśród swoich podopiecznych. Delfin Rybno spotkał się w sparingu z G K S-em Strzegowo. Wygrał Delfin cztery do dwóch, a gole zdobyli Orzechowski, Osowski, Kwaśniewski i Sztejka. Biegali dla WOŚP. W sobotnim biegu w Malinowie na pięć kilometrów startowały czterdzieści trzy osoby, w tym dziewiętnaście pań. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, a wśród pań najlepsza była Joanna Piejko. Poprawiono dwa rekordy życiowe i odnotowano dwa debiuty. Uczestnicy biegu napełnili także skarbonkę dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Powracamy jeszcze na moment do tenisa stołowego. W Gdańsku rozegrano Grand Prix Polski seniorów. Z grona zawodników Dekorglassu najwyżej uplasował się Patryk Lewandowski w przedziale trzynaście szesnaście, Kamil Kurowski w przedziale dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, Wenliang Xu i Jakub Miszkurka w przedziale dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. Tenis stołowy w Rybnie. Trwają rozgrywki indywidualnej amatorskiej ligi tenisa stołowego. W fazie finałowej aktualnie na prowadzeniu Marcin Zieliński z dorobkiem dziewięciu punktów przed Miłoszem Cegiełką pięć punktów. Halowa piłka nożna w Rybnie. Rozegrano tam osiem, ósmą kolejkę spotkań. Wyniki: Szkłomal Dream Team, Karbowscy trzy do czterech, Niechłonin Szkłomal zero do czterech, M K S Tęcza Marne Szanse jeden do zera. Kończymy dzisiejszy program w nawiązaniu do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zawołaniem Siema!